Trenerze, w takim spotkaniu na pewno ważne są małe cele, ich realizacja, bo wiemy, że faworytem nie byliście i do zwycięstwa raczej w tym meczu no nie było szans.
No nie, no ciężko, ciężko było marzyć tu o zwycięstwie, natomiast, natomiast zdobyliśmy trzy przyłożenia, gdyby padło jeszcze jedno dla nas, mielibyśmy ten defensywny punkt bonusowy, to też, też pewnie bralibyśmy w ciemno. No nie udało się, troszeczkę zabrakło, natomiast no, no te małe cele na pewno umawialiśmy się, że, że wiemy, że to dynamiczna drużyna, silna drużyna, grająca takie, takie nowoczesne rugby, że staramy się szarżować, staramy się ich zamykać, jak najwięcej napsuć im krwi, poutrudniać. Pierwsza, pierwsza połowa absolutnie grali to, co chcieli, troszeczkę, trochę tych rozmów, trochę korekt w przerwie. No i druga połowa kończy się jeden jeden w przyłożeniach, tak, więc, więc wręcz jak remis, w ogóle, w ogóle ciężko było marzyć o, o tym, że ta druga połowa przebiegnie w ten sposób. No ale, ale zdecydowanie zasłużone zwycięstwo drużyny z Poznania, bardzo fajna postawa tutaj chłopaków i myślę, że, że rozkręcamy się tutaj, no ciężko powiedzieć, że z meczu na mecz, tak, bo, bo w Legii, w Legii to my raczej kontrolowaliśmy spotkanie. Tutaj staraliśmy się coś urwać dla siebie, urwaliśmy wystarczająco, żeby być z tego zadowolony, zadowolonym, zadowoleni. No i, i myślę, że tak optymistycznie możemy popatrzeć na, na, na kolejne mecze. No czeka nas wyjazd do Warszawy, tam chcemy urwać punkty i później jeszcze jeden bardzo ciężki mecz tutaj z Rugby Klub Białystok. Oni no też się powzmacniali, powzmacniali, tak, to jest bezpośredni rywal Posnanii do, do awansu. Też będziemy starali się napsuć im krwi, wiadomo, że będą bardzo mocno zmotywowani, wiedząc, co się wydarzyło dzisiaj. No i w Białymstoku nam naprawdę zabrakło czterech małych oczek, żeby wygrać mecz, więc, więc myślę, że, że Białystok absolutnie nas nie zlekceważy. Będzie kolejne trudne spotkanie, no ale, ale będziemy, będziemy starali się wyrwać tam jakieś punkty i nawet zwycięstwo.
Ja jeszcze z ciekawości spytam, bo gramy, gracie tutaj w Nowym Miasteczku, czy wracacie na swój obiekt, czy będzie taka możliwość w najbliższym czasie, no i czy będziecie mogli normalnie przeprowadzać treningi, bo wiemy, że to niełatwe było w tym tygodniu.
No czekamy na, na odpuszczenie tych obostrzeń, jeżeli chodzi o, o sporty, sporty takie, gdzie występuje więcej niż dwudziestu, dwudziestu pięciu zawodników. No, tu mamy możliwość, bo tak naprawdę, tak naprawdę to jest tylko i wyłącznie interpretacja tego przepisu, który mówi o sporcie zawodowym. Mamy zawodników, którzy nie dokładają do interesu, tak, tak naprawdę mamy prawo, mamy prawo do rozgrywek, tak, tak określił nam to Polski Związek Rugby. Włodarze w mieście mają inne zdanie, mają do tego prawo, to są ich obiekty, tak, więc, więc nie możemy zagrać w Zielonej Górze. Bardzo dziękujemy tutaj pani burmistrz Nowego Miasteczka za to, że, że umożliwiła nam rozegranie tego spotkania. No a tak naprawdę jak te obostrzenia troszeczkę, troszeczkę spadną, zobaczymy, co wtedy będzie możliwe. Gramy następny mecz u siebie dopiero w połowie maja, czyli gdzieś tam szesnastego siedemnastego maja. Mam nadzieję, że do tego, do tego momentu sytuacja będzie już na tyle komfortowa, żeby nawet jeżeli bez publiczności, co też jest takie troszeczkę smutne, ale nawet jeżeli bez publiczności, to przynajmniej na własnych śmieciach.